Stopy procentowe obniżyły się i mają dalej spadać, więc pewnie spodziewasz się, że w październiku kredyty hipoteczne są tańsze niż miesiąc czy 2 miesiące temu. Logiczne. Ale niestety nie w Polsce, bo w Polsce banki mają wyjątkowo dobrze, a kredytobiorcy nieco gorzej. I choć od maja Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopy procentowe już 3 razy, łącznie o 1 punkt procentowy, to banki, wyobraźcie sobie, w tym czasie potrafiły nawet podnieść oprocentowanie kredytów o stałym oprocentowaniu. Dlaczego nie? I po tych zmianach kredyty z oprocentowaniem zmiennym gonią kredyty z oprocentowaniem stałym. I teraz jest to największy ból głowy osób, które chcą wziąć kredyt hipoteczny. Czy wybrać stałe, czy zmienne oprocentowanie. I pokażę na konkretnych liczbach, o ile WIBOR musiałby się jeszcze obniżyć, by tańszy był kredyt o zmiennym oprocentowaniu. Powiem też, co robić, gdy widzisz tę drożyznę, ale musisz wziąć kredyt, bo bez tego nie jesteś w stanie kupić nieruchomości. Będzie też o nowym wskaźniku POLSTR, który już niedługo ma zastąpić WIBOR, no i czy jest szansa, że będzie on faktycznie lepszy od tego WIBOR-u. Powiemy jeszcze razem z Sebastianem, który zaraz do mnie dołączy, o patowej sytuacji, w jakiej znaleźli się klienci kilku banków na skutek niezbyt przemyślanej decyzji KNF. Ale zanim do tego przejdę, wspomnę, że ten film jest częścią cyklu, który co miesiąc opracowuję razem z ekspertem hipotecznym Sebastianem Bilskim, czyli ranking kredytów hipotecznych. I jeśli chcecie od razu przejść do ofert na październik, to przewincie do tej minuty. I jeśli planujecie kredyt, to trzeba koniecznie sprawdzać oferty, bo różnica między najtańszym a najdroższym kredytem w październiku wynosi 153 859 zł. Te wszystkie oferty, o których będziemy mówić, oraz ich warunki możecie sobie bezpłatnie pobrać z bloga pod tym linkiem. Cześć Sebastianie.
Cześć Kasiu, dzień dobry. Rzeczywiście wybór oprocentowania, czy stałe, czy zmienne, to w tej chwili spora zagwozdka dla naszych klientów.
Ten wybór w poprzednich 2 latach był znacznie prostszy, bo po prostu kredyty z oprocentowaniem stałym były wyraźnie tańsze niż kredyty z oprocentowaniem zmiennym. Ta różnica w oprocentowaniu wynosiła około 1 punktu procentowego. I widać to na tym wykresie, gdzie prezentujemy z Sebastianem najtańsze oferty z oprocentowaniem zmiennym i stałym z tego naszego rankingu. I na szaro na dole jest pokazane, o ile wyższe było oprocentowanie zmienne od stałego. I ten 1 punkt procentowy robił ogromną różnicę w racie i w całkowitych kosztach kredytu, więc mało kto w sumie decydował się na kredyt z oprocentowaniem zmiennym. Chyba pod koniec poprzedniego roku to było tak, że 9 kredytów na 10 to miało oprocentowanie stałe. Ale od kilku miesięcy różnica między oprocentowaniem stałym a zmiennym zaczęła się zacierać i we wrześniu to było tylko 0,3 punktu procentowego, a w październiku pół punktu procentowego. A to dlatego, że WIBOR spada, więc kredyty z oprocentowaniem zmiennym z automatu są niżej oprocentowane, czy bank by tego chciał, czy nie, a oferta kredytów z oprocentowaniem stałym poprawia się niewiele.
Informacje medialne również mówią o tym, że stopy procentowe mają pójść w dół. Klienci często pytają o to, w którą stronę właśnie te stopy procentowe pójdą, a jedyne co my możemy robić, to bazować na prognozach. A co mówią te prognozy?
Prognozy bankowe, a konkretnie kontrakty terminowe, które banki zawierają między sobą na przyszłe stopy procentowe, które nazywają się kontrakty FRA, mówią o tym, że w perspektywie kilku miesięcy oprocentowanie będzie wynosić 4, a w perspektywie 12 miesięcy nawet 3,75.
Czyli mamy taką sytuację, że stopy idą w dół i przewidywania są takie, że pójdą dalej w dół, a raty kredytu niekoniecznie. No i to jest to polskie Eldorado bankowe, o którym mówiliśmy już w tych dwóch filmach. Mamy od lat najdroższe kredyty hipoteczne w Europie i po oburzeniu rekordowymi wynikami banków w 2024 roku na poziomie 42 miliardów złotych sprawa przycichła. Banki tłumaczyły ten rok 2024, że jest wyjątkowy, że stopy były wtedy bardzo wysokie. Tymczasem, jak wiemy, stopy spadają i nic się nie zmienia, a wręcz wyobraźcie sobie, że w tym roku bankom jest jeszcze lepiej, bo wyniki finansowe banków za ten rok do lipca są jeszcze lepsze niż w analogicznym okresie roku poprzedniego. Już po tej pierwszej, większej obniżce stóp procentowych banki zrobiły 4 miliardy więcej na odsetkach niż rok temu. No i ciekawe, jak w tym roku, gdy znowu zrobi się awantura o ich wyniki, będą banki próbowały to tłumaczyć, przekonując nas, że w Polsce nie jest drogo albo że tak drogo musi być. Ale nasi politycy mają na to dwa sposoby. Wyższy podatek dochodowy od banków, i o tym mówi minister finansów, lub podatek od nadmiarowych zysków banków i o tym mówi Polska 2050. Tyle, że żadna z tych propozycji, o ile w ogóle wejdą w życie, nie da wiele kredytobiorcom, poza może jakąś satysfakcją, bo gdyby kredytobiorcom miało naprawdę się poprawić, to można by zadziałać na przykład w dwóch takich obszarach. Po pierwsze, można by znieść podatek bankowy od kredytów hipotecznych, bo banki w Polsce płacą podatek bankowy, który wynosi około 0,44% i jest naliczany od aktywów banku. Nad aktywów banku zaliczają się też kredyty hipoteczne, więc choć my jako kredytobiorcy tego podatku nie widzimy bezpośrednio, no to przecież banki przerzucają jego koszt na kredytobiorców. I bez tego podatku rata kredytu mogła być niższa miesiąc w miesiąc jakieś 200 zł przy takim kredycie na 500 tysięcy. I ta pierwsza propozycja, o której wspomniałam, ta ministra finansów, zakłada, że podatek byłby nieznacznie zmniejszony, ale niestety nieznacznie i cały czas trzeba by go było płacić od kredytów hipotecznych. Po drugie, nie warto zapominać, że połowa kapitału banku w Polsce znajduje się w rękach Skarbu Państwa. No i wystarczyłoby, żeby jeden lub dwa banki postanowiły wyłamać się z tego schematu i zaczęły oferować kredyty hipoteczne o niższych stopach procentowych i niższych marżach, no a pozostałe instytucje musiałyby się do tego dostosować. No ale do tej pory tak się nie stało.
Ja tylko dodam, że na ten moment banki z przewagą kapitału polskiego nie mają wcale lepszych ofert niż banki komercyjne.
Z Sebastianem policzyliśmy zatem, o ile stopy jeszcze musiałyby się obniżyć, aby bardziej opłacalny był kredyt z oprocentowaniem zmiennym. Wpisuję obecne dane kredyty w kalkulator z kursu Kredyt hipoteczny krok po kroku. Kwota kredytu 500 tysięcy, raty równe 20 lat, oprocentowanie niech będzie 6% w pierwszych 5 latach, a potem wibor 4,74 plus marża 1,75. I w takiej sytuacji rata kredytu wynosi 3582 zł, a całkowite koszty odsetkowe to 380 tysięcy. No i porównajmy to z najtańszym kredytem zmiennym na dzisiaj. Kwota kredytu, okres pozostają takie same, ale od razu dajemy oprocentowanie wibor 4,74 plus marża 1,75. No i jak widać, według takich warunków kredyt z oprocentowaniem zmiennym na dzisiaj jest droższy. Po pierwsze, rata wynosi 3725, a nie 3582, a łączne koszty to 393 tysiące złotych wobec 380 w tym kredycie z oprocentowaniem stałym. Różnica jest, ale ona nie jest już tak wielka jak jeszcze kilka miesięcy temu. Od razu zastrzegam, że w tych obliczeniach celowo pomijam inne koszty kredytu poza odsetkowymi, bo mi teraz chodzi o pokazanie, jak stopa procentowa wpływa na całkowite koszty kredytu. Co zatem będzie, jeśli stopa procentowa obniży się zgodnie z tym, co mówił Sebastian i co przewidują banki? Założyłam tutaj 4 obniżki stóp procentowych na przestrzeni najbliższych 7 miesięcy do w sumie poziomu 3,75, czyli łącznie o 1 punkt procentowy. No i w takiej sytuacji oczywiście kredyt z oprocentowaniem zmiennym wychodzi na prowadzenie. Łączne koszty takiego kredytu spadają do 327 tysięcy złotych, podczas gdy w kredycie z oprocentowaniem stałym będzie to cały czas 339 tysięcy. Zresztą już obniżka WIBOR-u o pół punktu procentowego wystarczy, by kredyt z oprocentowaniem zmiennym wyszedł na równe z kredytem z oprocentowaniem stałym. I każda kolejna obniżka ponad te pół punktu procentowego będzie powiększać przewagę kredytu z oprocentowaniem zmiennym.
W tej chwili mniejszy odsetek klientów zaciąga kredyt z oprocentowaniem stałym, bo na początku roku było to około 80%, w tej chwili to jest jakieś 65%, patrząc na dane klientów, którym my pomagamy zaciągnąć ten kredyt. Wciąż jednak klienci nadal wybierają kredyt z oprocentowaniem stałym w większości, ale liczą na to, że w przyszłości będą mogli ten kredyt refinansować. Nagraliśmy z Kasią w czerwcu cały odcinek o tym, jak refinansować kredyt hipoteczny. W tej chwili powiem tylko o kilku najważniejszych rzeczach, które warto wziąć pod uwagę. Chciałem w tej chwili zwrócić szczególną uwagę na BOŚ Bank, który zarówno przy wariancie z oprocentowaniem stałym, jak i zmiennym pobiera prowizję za wcześniejszą spłatę. W drugiej grupie banków, do których zaliczę mBank i PKO SA i Santander, ten bank nie pobiera prowizji za wcześniejszą spłatę przy wariancie z oprocentowaniem stałym, ale pobiera już prowizję przy oprocentowaniu zmiennym. Wysokość tej prowizji jest również podana w tabeli.
Natomiast pozostałe banki zarówno przy wariancie z oprocentowaniem stałym, jak i zmiennym nie pobierają prowizji za wcześniejszą spłatę. Co za tym idzie, łatwiej z tego banku przenieść się w przyszłości, jeżeli będzie taka ekonomiczna potrzeba. Ale uwaga, problem z refinansowaniem kredytu w przyszłości może również dotyczyć klientów, którzy zaciągnęli kredyt z okresem kredytowania dłuższy niż 5 lat, a takie kredyty oferowały, czy nadal oferują przynajmniej częściowo BNP, to jest 10-letni okres i 7-letni okres kredytowania w Aliorze oraz w Credit Agricole.
Jeśli ktoś ma taką umowę na te na przykład 7 czy 10 lat na stałą stopę procentową, to w kontekście stanowiska KNF może być bardzo trudno ją refinansować, bo to stanowisko mówi, że jeśli chcesz refinansować kredyt z oprocentowaniem stałym, czy nawet znegocjować w swoim banku warunki tego kredytu, to ten okres nowej, niższej stopy stałej musi być nie krótszy niż pierwotny okres stałej stopy. No i tu wyświetlamy teraz fragment tego stanowiska. No i w przypadku tych trzech banków klient takiego banku ma dość mały wybór. Jeśli ma kredyt na 7 lat, to w sumie może się przenieść z Alioru, tego siedmioletniego, do Credit Agricole też na 7 lat lub do BNP na 10 lat. Z Credit Agricole siedmioletniego no tylko do BNP na 10 lat. No a z BNP dziesięcioletniego nigdzie nie da się tego kredytu przenieść. No i jest to w sumie absurd, bo jeśli ktoś ma właśnie taki kredyt o niskim oprocentowaniu, no to okej, to sobie płaci niskie raty. Ale jak ktoś zaciągnął taki właśnie kredyt przy stopach 7%, 8% czy 9% rocznie, bo takie przecież były nie tak dawno, no to jest teraz w zasadzie ugotowany. No i ta sytuacja pokazuje dwie rzeczy. Jak nieprzemyślane mogą być decyzje urzędników, które takie zalecenia wydają bankom, no bo chyba w momencie pisania takich zaleceń nie pomyśleli o klientach, którzy zaciągali kredyt o stałym oprocentowaniu na 7 czy 10 lat. No i drugi wniosek jest taki, że jednak przy kredytach i w ogóle chyba przy produktach finansowych warto się jednak trzymać klasyków, a w przypadku kredytów o stałej stopie jest to okres 5 lat. W sumie wychodzi nam ten dzisiejszy odcinek cały poświęcony stopom procentowym, więc jak już stopy procentowe, to jeszcze powiedz mi, czy klienci pytają Cię o wskaźnik POLSTR, który ma zastąpić WIBOR?
Bardzo niewiele osób pyta o ten wskaźnik, ale już dużo więcej osób pyta o możliwość kwestionowania wskaźnika WIBOR w ewentualnych pozwach sądowych. Jeżeli chodzi o POLSTR, to jeszcze w tym roku mają być wyemitowane obligacje oparte właśnie o ten wskaźnik. W 2026 ma ten wskaźnik zostać wprowadzony do ofert kredytowych, a w 2027 ma być opublikowane rozporządzenie które określa zasady zastąpienia obecnie obowiązującego WIBOR-u oraz WIRON-u.
I POLSTR ma zastąpić WIBOR, ale nie 1 do 1, bo ma być wskaźnik korygujący. I we wskaźniku jest pies pogrzebany, bo nie wiadomo, ile on wyniesie, a zatem też nie wiadomo, czy po jego doliczeniu tańsze będą kredyty oparte o WIBOR, czy te o POLSTR. Natomiast wbrew zapowiedziom polityków jeszcze z poprzedniego rządu, ta reforma raczej nie obniży kosztów kredytu, a co jedynie wpłynie na przejrzystość. No i z tą przejrzystością chodzi o to, że POLSTR jest wskaźnikiem opartym na realnych transakcjach pożyczek na rynku międzybankowym, czyli na transakcjach, jakie banki między sobą faktycznie zawarły. A WIBOR jest wskaźnikiem, po jakim banki deklarują, że mogą zawrzeć transakcje, czyli mogą sobie nawzajem pożyczyć pieniądze. A faktycznie w niewielkim stopniu je potem zawierają. I to jest jakiś jednak chyba absurd, że cały rynek kredytów hipotecznych opiera się na wskaźniku WIBOR, a ten wskaźnik z kolei opiera się głównie o deklaracje banków, a nie o faktyczne transakcje. I nie żartuję. W grudniu 2024 roku tylko 6% wskazań wskaźnika WIBOR sześciomiesięczny opierało się na realnych transakcjach, a w zakresie WIBOR-u trzymiesięcznego było to 25%. A przecież o te wskaźniki opiera się cały rynek kredytów mieszkaniowych. POLSTR patrzy wstecz na realnie zawarte transakcje, a WIBOR patrzy na przyszłość. I na ten moment, ponieważ oczekiwania są takie, że stopy spadną, WIBOR jest, jak tu można zobaczyć, jednak niższy niż POLSTR, bo on odzwierciedla te oczekiwania. Ale w sytuacji, gdyby stopy zaczęły znowu rosnąć, to POLSTR z kolei będzie niższy. Więc trudno coś przesądzić, trzeba oczywiście poczekać na konkretne rozwiązania i przepisy, no ale też chcieliśmy z Sebastianem, aby nasi widzowie już powoli się z tym POLSTRem troszeczkę zapoznawali. Długo już mówimy o stopach procentowych i zaraz przejdziemy do konkretnych ofert na październik, ale Sebastian, powiedz jeszcze, jak te obniżki oprocentowania przełożyły się na zdolności kredytowe i o ile jest lepiej niż parę miesięcy temu.
Nie będzie pewnie to dla Ciebie zaskoczeniem, że zdolność kredytowa wzrosła. Przygotowałem specjalną tabelę, porównanie styczeń 2025 versus obecny czas i co można z niego wyczytać. Mianowicie minimalna zdolność kredytowa na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy wzrosła nawet o 245 tysięcy w przypadku dwóch osób wnioskujących o kredyt zarabiających 12 tysięcy netto. W przypadku maksymalnej zdolności kredytowej dla tych samych parametrów maksymalna zdolność w stosunku do stycznia tego roku wzrosła o 73 450 zł. Generalnie można powiedzieć, że zdolności kredytowe wzrosły od 20 do ponad 200 tysięcy w zależności od tego, ile klienci zarabiają i ile osób jest w rodzinie. Dla przykładu singiel zarabiający ponad średnią krajową, a mianowicie 7,5 tysiąca netto w banku, który Najgorzej liczy zdolność kredytową, uzyska 423 tysiące, a w banku, który najlepiej liczy zdolność kredytową, aż 578 tysięcy złotych. Chciałem jeszcze omówić założenia, jakie zostały przyjęte do wyliczania. Mianowicie mamy tutaj 30-letni okres kredytowania. Założyliśmy, że klienci mają 20% wkład własny. Jest cross-sell, który pozwala optymalnie wybrać ofertę kredytową i oczywiście klienci nie mają żadnych zobowiązań kredytowych, a w bankach, które akceptują 800+, oczywiście również zostało to uwzględnione. Więc jeżeli ktoś chce zaciągnąć kredyt hipoteczny i chciałby zweryfikować, jak to wygląda w jego konkretnym przypadku, serdecznie zapraszam do kontaktu.
To przejdźmy już do ofert na październik. I dla przypomnienia, nasz ranking powstaje po analizie ofert 11 ogólnopolskich banków i w sumie w tym miesiącu porównanie objęło aż 130 ofert. Jedynym kryterium, dlaczego dana oferta jest w rankingu wyżej niż inna, stanowi kryterium kosztowe, czyli im mniej oddasz do banku, tym lepsza pozycja w naszym rankingu. To wszystko, co omawiamy, plus szczegóły tych ofert, przypominam, znajdziecie bezpłatnie na blogu. Sebastian, zatem to stałe oprocentowanie, bo wciąż jest bardziej popularne. Jak to teraz wygląda?
Oferty z oprocentowaniem stałym niestety niewiele się zmieniają i czołówka jest podobna, jaka była w zeszłym miesiącu. Na pierwszym miejscu oferta BNP z oprocentowaniem stałym na poziomie 6% i z marżą 1,75 w kolejnym okresie kredytowania. Na kolejnych miejscach Citi Handlowy i Velobank odpowiednio z oprocentowaniem 6,28 i 6,25.
Sebastian, ale powiedz teraz, jaka jest ta najlepsza oferta, jakie są jej parametry?
Najlepsza oferta to BNP, oferta wrzesień 2025. Bank oferuje oprocentowanie czasowo stałe na poziomie 6%. W pozostałym okresie kredytowania marża na poziomie 1,75. W tej ofercie bank wymaga cross-sellingu. Całkowite koszty w tej ofercie wynoszą 397 955 zł. Rata w pierwszym okresie pięcioletniego obowiązywania oprocentowania stałego wynosi 3582 zł, a w kolejnych latach 3691.
To tak wygląda w październiku najlepsza oferta z oprocentowaniem stałym, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o kredyty z oprocentowaniem zmiennym?
W ofertach z oprocentowaniem zmiennym, przynajmniej na ten moment, jedyna rzecz, która się zmienia, to wskaźnik WIBOR, który na szczęście maleje. A w czołówce banków oferujących ten kredyt będzie Velobank, ING Bank Śląski oraz Citi Handlowy. I w zasadzie ta czołówka banków zmienia się niewiele od kilku miesięcy.
To jak wygląda najtańsza oferta?
Najtańsza oferta Velobank dla profesjonalistów z oprocentowaniem 6,47, na co składa się WIBOR, który przyjęliśmy do analizy na poziomie 4,72 oraz marża 1,75. Całkowite koszty Tego kredytu wynoszą 407 690 zł, a rata wynosi 3719 zł. Ten bank tą ofertę kieruje dla profesjonalistów, do których zalicza lekarzy, prawników, księgowych, to wydawałoby się oczywiste, ale również tłumacza przysięgłego, architekta, biegłych rewidentów oraz ludzi związanych z IT.
A gdyby kogoś interesował teraz kredyt niekoniecznie najtańszy, ale najszybszy, to gdzie by było teraz najszybciej?
Dla osób uzyskujących dochody z umowy o pracę najszybciej będzie w banku Millennium i ING w procedurze Easy Hipo. Okres 2-3 tygodni trzeba zarezerwować sobie w przypadku BNP oraz Velobanku i 3 tygodnie musimy zaczekać w pozostałych bankach, czyli PKO BP, PKO SA, Santander, Alior, Citi i mBank.
A jest jakiś taki bank, którego trzeba unikać, bo tam jest naprawdę długo?
Nie, myślę, że w tej chwili nie ma w ogóle takiego banku.
To powiedz jeszcze, gdyby ktoś chciał skorzystać z Twojej pomocy przy zaciągnięciu kredytu hipotecznego, to jak Cię można znaleźć?
Najlepiej i najszybciej skontaktować się ze mną, korzystając z formularza kontaktowego, który jest dostępny pod tym wideo, jak i również na blogu. Działam na terenie całej Polski. Moja pomoc dla Ciebie jest całkowicie bezpłatna, ponieważ moje wynagrodzenie zgodnie z ustawą opłaca bank i bardzo chętnie pomogę Tobie i wesprę Cię w całym procesie kredytowania. A na zapytania staram się odpowiadać w ciągu 24 godzin. Także zapraszam do kontaktu.
To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was oczywiście na kolejny ranking kredytów hipotecznych, który opublikujemy w listopadzie i mam nadzieję, że wówczas już te oferty kredytów z oprocentowaniem stałym będą wyraźnie niższe. Wszystkiego dobrego. Cześć!